Skąd to zamieszanie, skąd taki ruch dziś za oknem jest? Przecież świat wczoraj jakby spał. Trochę to jak bajka, czyż nie? Nie nabierzesz się, przecież jesteś duży.
Uroczystym świątecznym koncertem mażoretki Orkiestry Dętej Miasta Leszna uczciły jubileusz dwudziestolecia swojego istnienia. Zebranej w Miejskim Ośrodku Kultury Publiczności dziewczęta zaprezentowały swoje najlepsze układy. Na scenie prócz poszczególnych grup wiekowych pojawiły się także byłe członkinie zespołu, które przygodę z mażoretkami Orkiestry Dętej Miasta Leszna już zakończyły. W sumie zaprezentowało się około osiemdziesiąt dziewcząt. Prócz układów w klimacie świątecznym były także inne, te wyjątkowo ważne dla historii zespołu. To między innymi układy inspirowane muzyką ludową, które leszczynianki niejednokrotnie prezentowały podczas zagranicznych wyjazdów, a także takie, za które otrzymywały nagrody i wyróżnienia. A tych w dwudziestoletniej historii było niemało, choćby te z maja bieżącego roku, kiedy mażoretki Orkiestry Dętej Miasta Leszna wywalczyły srebrny i brązowy medal na Mistrzostwach Polski Mażoretek w Będzinie. Jak przystało na jubileusz, nie mogło zabraknąć także części oficjalnej, a w niej gratulacji i podziękowań, a także serdecznych życzeń na przyszłość.
dwadzieścia lat to przecież tysiące prób, tysiące koncertów, występów, różnych festiwali, na których zdobywaliście Państwo i medale, i nagrody, ale były i porażki. Te, naj-, te pamięta się najbardziej. Ja bym, ponieważ wiemy, że wszyscy szanujemy czas, chciałbym Państwu życzyć przede wszystkim dalszego rozwoju, dalszej grupy osób, które będą przychodziły, które będą tańczyły, przepięknie maszerowały na ulicach naszego miasta, ulicach Wielkopolski, Polski i można powiedzieć rozsławiały miasto Leszno.
Gratuluję, życzę Wam werwy do tych ćwiczeń. Jako nauczyciel wychowania fizycznego podziwiam sprawność i dzięki paniom, które Was prowadzą, będziecie na pewno sprawne, nie będziecie, rodzice nie będą się martwić, że będziecie mm, gdzieś tam na wagę wchodziły i tak dalej, bo te rytmiczne ćwiczenia Wam się na pewno przydadzą i satysfakcji Wam z tego życzę. Wszystkiego dobrego.
Bardzo serdecznie pogratulować Wam przepięknych występów, ale przede wszystkim przepięknej, ciężkiej pracy, bo wiem, ile to wymaga poświęcenia i, i dużo, dużo ćwiczeń. Także szczególnie patrzę na te dziewczyny, bo jesteście w wieku moich córek. Przepięknie tańczycie naprawdę, wykonujcie to dalej. A Pani Kasiu, Pani dziękuję oczywiście za, za te piękne prowadzenie zespołu i życzę wielu, wielu dalszych sukcesów.
To wy tak pięknie reprezentujecie Leszno, pięknie ubogacacie nasze uroczystości, różne imprezy.
Które się dzieją w naszym mieście, ale także reprezentujecie właśnie Leszno nie tylko w, u nas nasz, podczas tych uroczystości, ale także na terenie całego kraju oraz poza, grani- poza granicami. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, gratuluję i robicie to naprawdę ze swoistym wdziękiem.
Dziewczyny występowały tutaj na największych imprezach. Brały udział w wielkich imprezach żużlowych transmitowanych na cały świat na Stadionie Narodowym. Brały udział w imprezach Polonia Mundial, który wreszcie tutaj się odbywał, który był transmitowany na cały świat i o e, zespole, o mażoretkach z Leszna usłyszeli ludzie począwszy od Kanady, skończywszy na różnych krajach e, Australii i Oceanii, co pokazuje wielki rozmach i jak to jest duży sukces, ponieważ to oni się nas pytali, czy, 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 czy dziewczyny poprzedziłyby różnego rodzaju e, imprezy sportowe.
Zaczęło się od tej dalej skromnej, emanującą dziewczęco, dziewczęczością Katarzyny, ale przede wszystkim talentem, pasją. To ona powodowała, że dzisiaj mamy tak ogromną satysfakcję, że życie kulturalne miasta, regionu dzięki pani właśnie jest tak bogate. A dziękuję za te dwadzieścia lat. Życzę dalej, abyśmy jak najczęściej mogli się spotykać z mażoretkami. I bardzo dziękuję, Katarzyno, Pani Kasiu, że Pani była i jest i będzie w życiu kulturalnym miasta na trwałe. Ten skromny bukiet, skromny, tak jak Pani jest skromna.
Dziękuję za ten czas pracy i współpracy ze stowarzyszeniem. Dziękuję pani Katarzynie za wkład, który wniosła w rozwój mażoretek, za udział w mistrzostwach. Nie byłem bardzo zadowolony, bo ta ilość medali, którą zabierali, była źle przyjmowana przez ich konkurencję. Wiem, że czasu nie mam, dlatego życzę kolejnych lat dobrej pracy, dobrej współpracy. No i na pamiątkę przywiozłem pucharek i kwiaty w doniczce, bo w Opolu bardzo duże mrozy.
Pragniemy złożyć serdeczne gratulacje z okazji pięknego jubileuszu dwudziestolecia Zespołu Mażoretek Orkiestry Dętej Miasta Leszna. Dziękujemy za zaangażowanie w tworzenie ruchu mażoretkowego. Życzymy nieustającej radości z tańca, wytrwałości w pielęgnowaniu pasji oraz wielu dalszych sukcesów. Zarząd Związku Sportowego Mażoretek.
Kasiu, ja tak jeszcze króciutko, bardzo się cieszę, że miałam okazję Cię poznać. Współpraca z Tobą to jest naprawdę coś fantastycznego, także kolejnych dwudziestu i jeszcze więcej. Liczę na to.
Jestem tu też w roli takiej, że mam do przekazania bardzo ważny prezent, który poproszę, żeby został wniesiony. Ten prezent przyjechał do Kasi, właśnie do Kasi z R P A. Są to flagi, o których marzyła, których nie mogliśmy i nie umieliśmy skonstruować. One przyjechały, niech dzieci ćwiczą, niech Kasia zrobi z tego użytek. Mam nadzieję, że lada chwila w R P A, bo ma takie zaproszenie. Mam nadzieję, że ze mną. I niech to się rozwija. Niech się rozwija flaga, niech się rozwija twirling, który jest nowością, niech się rozwija ruch, który zapoczątkował w Polsce pan Stanisław, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Prezent dla dzieciaków wręczę najmłodszej grupie.